Serdecznie witam na kanale Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego i pokażę Wam dzisiaj rzadkie zjawisko, które występuje na Bałtyku. Jest to po raz drugi w tym roku. Pierwsze było w lipcu. Jest tak zwane dymienie morza, czyli całkowicie taka zasłonięte morze jest parą taką wodną. Jest to spowodowane tym, że jest to masa zimnego powietrza nad ciepłą wodą, które przepływa. No i to powoduje właśnie taką mgłę. Słońca w ogóle na plaży nie ma kompletnie, no a mimo wszystko jednak ludzie no, tradycyjnie leżą plackiem na, na plaży. Kąpiel całkowicie jest zabroniona, czerwona flaga, widoczność jest około stu metrów. No i to zjawisko jest naprawdę pierwszy raz ja w życiu takie zjawisko dymienia morza widzę. Także zostawiam Was już tutaj z tym zjawiskiem i popatrzmy, jak to wygląda. Naprawdę bardzo rzadkie zjawisko. Wszystkiego dobrego. Kończę dzisiejszy odcineczek i super dnia Wam życzę. Do następnego odcineczka.